Witam bardzo serdecznie, Runiczne Miejsce Mocy MiMeRuna. Witam we wtorek, dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego. Witam każdego Ciebie, cieszę się, że jesteś. Dziękuję za każdy ruch, kochani, na mm, kanale. Dziękuję za każdą łapkę, komentarz, udostępnienie, czasówki, y, wsparcie, y, kawki. Jesteście naprawdę, naprawdę wspaniali. E, Runa dnia na dziś, na y, wtorek. Patrzymy. Niech ten przekaz będzie bez szkody dla Ciebie. Niech on będzie zrozumiały. A mnie niech przepełnia miłość. Niech Archanioł Michał, Archanioł Azarchal, aniołowie, przewodnicy duchowi będą ze mną podczas tego przekazu na wtorek, na dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Patrzymy, jaka energia, jaka energia będzie nam dzisiaj towarzyszyła. Co tu runy mają dla nas? Jaka energia? <laughs> Kochani, Kenaz. Dzisiaj mamy Kenaz, a więc ogień, a więc yy, namiętność. Będzie energia taka, no dość, dość yy, intensywna. Yy, na pewno Kenaz jest energią wytrwałości. Yy. Też przynosi nam ujawnienie się jakiejś zdolności, być może ty w sobie zauważysz coś, co w tobie drzemie, ale też może bardziej będziesz aktywny, bardziej skoncentrowany na tym, co robisz, tak? A więc będziesz twórczo działać z takim wewnętrznym wyciszeniem. Przy Kenaz też namiętność, a więc może ożywić się troszeczkę dzisiaj <laughs> między partnerami, między małżonkami.
A też przy Kenaz jest powrót do zdrowia, jeżeli coś Ci dolegało, szczególnie tutaj może jakieś niedogodności, jeśli chodzi o skórę czy przeziębienia, ale też może ona nam przynieść dokończenie jakichś trudniejszych spraw, które ostatnio nam spędzały sen z powiek. Dla niektórych, kochani, bardzo dobra energia, żeby począć nowe życie. Jeżeli marzysz o dziecku, no to jak najbardziej tak. Inni mogą się dowiedzieć, że już są w ciąży, tak? Jest tutaj energia olśnienia, poznania, sukcesu, ale też energia mówiąca, że na każdy problem można spojrzeć zupełnie inaczej, więc jeżeli będziesz w takiej sytuacji, no to warto się o to pokusić, bo będzie możliwość właśnie poprzez to zakończenia jakichś spraw. No jest tutaj rozkosz, jest tu ofiarowywanie ciepła innym, jest to też oczyszczanie poprzez ogień. Może Ty masz taką potrzebę albo na dzisiaj sobie zaplanowałeś, a więc warto tutaj oczyścić energię. Kenaz też oświetla nam drogę, pozwala pokonywać nasze słabości, a pokonując nasze słabości, kochani, zdobywamy mądrość, więc bardzo pozytywna energia, która też pomaga nam w tych zawiłych, trudnych sprawach. Będzie dzisiaj taki, będzie nas pchało do tego, żeby posiąść jakąś wiedzę, czegoś się nauczyć, czegoś się dowiedzieć. Będzie popychała nas do działania ta energia. Będzie wymagała od nas naszej aktywności. No, żeby osiągnąć sukces, no to bez działania, kochani, niekoniecznie cokolwiek się uda. A więc tutaj skorzystajmy tej energii, z tej energii, że będzie nas popychała do tego działania i będzie sprzyjała, tak? Będziemy czuli taką potrzebę tutaj tworzenia, wdrażania, potrzebę zmiany, potrzebę bycia kreatywnym, będzie nam się chciało tworzyć, nowe rzeczy wymyślać. No już energia taka łącząca się też, kochani, z tym nowiem, który mamy jutro, tak? Jest to dzień, w którym ma szansę spotkać Cię, tak? Powodzenie, dobre zdrowie, szybka regeneracja, wzrost energii. A więc tutaj przepiękna taka energia, która pcha, pcha, pcha. <laughs> Tutaj też możesz zainicjować coś nowego wśród jakiejś grupy. Energie mówią przy nas, żeby, żeby iść śmiało, żeby iść śmiało, otwarcie w przyszłość, żeby, że będziemy tak jakby prowadzeni, że w jakiejś sytuacji możemy poczuć, że nie jesteśmy sami, że mamy opiekę, tak, tutaj, że mamy opiekuna duchowego i może podczas jakiejś sytuacji tutaj ewidentnie to poczujesz. Ta energia będzie, warto tą energię rozłożyć, bo ta energia będzie nam potrzebna cały czas. Tak, energie mówią tutaj, żeby być wytrwałym, żeby do, do, jakby dostrzegać w sobie ten ognik też twórczości, ale też energia mówi, żeby troszeczkę mieć taką wiarę na przyszłość, że wszystko jakoś, ta przyszłość będzie taka świetlana, żeby troszeczkę tak beztrosko podejść do, do tej przyszłości, żeby, żeby poczuć się troszeczkę jak w dziecięcych latach, bo być może za dużo pracy, właśnie za dużo takiego skoncentrowania, za dużo takiej napinki, skoncentrowywania się na kończeniu jakichś pewnych spraw. A tutaj trzeba by było troszeczkę też wprowadzić takiej radości do życia, trochę zabawy, trochę uśmiechu, żeby tak troszeczkę, troszeczkę beztrosko podejść, tak, tak jak dzieci, żeby się nie przejmować za bardzo. No ale oczywiście z rozwagą i bardziej skupić się na teraźniejszości, niż wybiegać daleko, daleko w przyszłość. Tutaj, kochani, energia jeszcze nam podpowiada, żeby dobrze wykorzystać właśnie ten swój potencjał. Jest szansa na nową miłość, na namiętność, naprawdę na udany seks. Dzisiaj jest tutaj wewnętrzny ogień, więc warto z niego skorzystać, przełożyć to na kreatywność, na twórczość, na realizację jakichś projektów, skorzystać z tego natchnienia. A więc super, bo będzie i też serdeczność, i życzliwość, będzie siła, będzie energia, będą nowe możliwości. A więc bardzo dobry czas na wykazanie się inicjatywą, A więc super, naprawdę bardzo fajnie. Szansa naprawdę i na szczęście w miłości, i na pomoc od y, przyjaciół, i, i na sukces, czy to finansowy, czy artystyczny. Na Runie Plus dopatrzymy sobie, e, w jakiej tutaj sferze taka nas najbardziej nas tutaj będzie dzisiaj wspierać, także zapraszam serdecznie. Kochani, taka energia. Popatrzymy sobie, co magiczne syreny i delfiny nam jeszcze mają do powiedzenia. Zapraszam oczywiście na przesłanie anielskie też na dzisiejszy dzień. Sprawdzimy sobie, co anioły mają nam do powiedzenia, do tej pięknej, takiej ognistej, pracowitej energii. Szóstka to radość, szóstka to szczęście, miłość, kochani, ale też wytrwałość, koncentracja. Czekaj, nie śpiesz się teraz z działaniem, czekaj na stosowną chwilę, aby uzyskać lepsze rezultaty. A więc nic na siłę, nic za wszelką cenę. Energie tutaj mówią. I słowa mocy. Zapraszam, kochani, na tygodniówkę. Na zakładce playlista, przekazy tygodniowe. Jest tygodniówka, ogólna energia, która właśnie jest też energią Kenasa, więc tutaj pięknie nam się ta energia wbija w tą tygodniową energię i wyjątkowo jest tygodniówka dla wszystkich znaków zodiaku. Dziękuję Pani Ewelino jeszcze raz za czasówkę. Wyczuwam zamiary innych osób wobec mnie. Jest to dla mnie naturalne. Więc pięknie. Kochani. Słowa mocy na dziś. Wszystkiego co najlepsze. Przepięknego wtorku. Wtorek. Uważamy tylko, bo ta siła napędowa będzie. Jak wiemy, Mars tutaj pcha. Będzie to zdeterminowanie, <laughs> będzie poczucie konkurencyjności. Może ono nam towarzyszyć, więc uważamy, bo przy Kenaz to będzie tutaj energia niesamowita. A więc zamiast tutaj za bardzo w tą konkurencję i po trupach do celu, kochani, to lepiej przesunąć tą energię, która będzie na zamykanie, na domykanie rozpoczętych tematów albo rozpoczynanie nowych jakichś projektów, planów już tutaj z uwagi też na ten nów. Unikajmy kontaktów, trudnych rozmów z osobami, które gdzieś tam nie pracują na sob- nad sobą, gdzie prowokują. Lepiej takie rozmowy przełożyć na lepszy energetycznie dzień i, i Więc tutaj w ten sposób też dzisiaj fajnie, kochani, wprowadzić e, zmiany do swojego życia, czy to do e, odżywiania, czy, czy jakby wprowadzić ćwiczenia. Tutaj zmiany stylu życia, tak? I też fajny dzień na załatwianie wielu spraw, e, tak? Super dzień e, na podejmowanie decyzji, rozwijanie pasji, naukę, a więc e, tutaj ta Kenaz nam współgra tutaj z energią tej planety Marsa, więc przepięknie, super e, wprowadzać w życie dzisiaj wszelkie działania, pragnienia, e, tak, także skorzystajmy z tej energii, bo będzie nas dziś pchało, Kenaz będzie nas tutaj e, też motywowała, będzie wspomagała, będzie e, towarzyszyła nam w tym pięknym dniu. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.